10 lat temu moja żona porzuciła mnie i piątkę naszych dzieci, zmuszając mnie do zostania ojcem samotnie wychowującym dzieci, nie mając innego wyboru, jak tylko kontynuować. Nauczyłem się radzić sobie ze wszystkim, a z roku na rok nasza więź z dziećmi stawała się coraz silniejsza. Ale nic nie mogło przygotować mnie na jej reakcję, gdy 10 lat później dowiedziała się, co zrobiłem. Każdego ranka budziłem się o 5 rano, ciesząc się rzadką ciszą przed codziennymi obowiązkami. Parzyłem kawę, a podczas gdy naleśniki skwierczały, rozmyślałem o życiu, które zbudowaliśmy. Wychowywać piątkę dzieci w pojedynkę nie było łatwo, ale każdy uśmiech przy śniadaniu wynagradzał wszystko. Ich śmiech wypełniał ciszę, którą zostawiła po sobie. Tato, nie mogę znaleźć swojej pracy domowej, zawołał mój młodszy, przywracając mnie do teraźniejszości. Przekazałem mu zapomnianą paczkę ze śniadaniem, a po zebraniu dzieci pospieszyliśmy do drzwi. W pracy szum maszyn przynosił dziwne poczucie spokoju, pozwalając mi oderwać się od spraw domowych. Moi koledzy z pracy często dziwili się, jak udaje mi się z tym wszystkim poradzić. Piątka dzieci, a on wciąż tu jest, powiedział z uśmiechem jeden z nich, kręcąc głową. Nie mieli pojęcia o pracy domowej, obiadach i porządku dnia przed snem. Ale dla moich dzieci było warto. Pewnego wieczoru, przeglądając dzienną pocztę, zamarłem, widząc znajomy ręczny napis na kopercie. Ogarnęły mnie stare wspomnienia. Czego mogła teraz chcieć po tylu latach? Niedługo potem Jim, mój szef, wezwał mnie do swojego biura. Gareth, zwróciliśmy uwagę na twoją ciężką pracę, zaczął. Chcielibyśmy zaproponować ci awans. To była niezwykła okazja, która otwierała lepszą przyszłość. Ale cena tej propozycji to czas spędzony z dala od moich dzieci, życie, dla którego poświęciłem wszystko. Rozdzierany między bezpieczeństwem finansowym a cennym czasem spędzonym z rodziną, wiedziałem, że ten wybór zmieni wszystko. Tego wieczoru siedziałem z moim starszym synem, który stał się moim drugim rodzicem, odkąd ich matka odeszła. Jego oczy rozszerzyły się z zdziwienia, gdy opowiedziałem mu o awansie. To oznacza więcej pieniędzy, ale i więcej czasu pracy, powiedziałem. On wykrzesał z siebie dumny uśmiech. Dam radę, tato, odpowiedział syn. A powaga jego słów była nieproporcjonalna do jego wieku. W tym spojrzeniu wymieniliśmy się wdzięcznością i zrozumieniem. Dziękuję ci za wszystko, powiedziałem, patrząc mu w oczy. On skinął głową, a ten prosty gest mówił wszystko.
Później, tego samego wieczoru, ciekawość zwyciężyła i otworzyłem list. Moje ręce drżały, gdy czytałem jej słowa. Chciała odbudować naszą relację, twierdząc, że się zmieniła. Prosiła o szansę, by znów stać się częścią naszej rodziny. Ogarnęły mnie złość i stare wspomnienia o jej odejściu, o naszym dawnym życiu i o bólu, który po sobie zostawiła. Odłożyłem list i zastanawiałem się. Wiedziałem, że nie będę w stanie odpowiedzieć od razu. To była zbyt poważna sprawa, by podejmować impulsywne decyzje. Wiedziałem, że muszę opowiedzieć moim dzieciom o nagłym pragnieniu ich matki odbudowania naszej relacji, ale potrzebowałem czasu. Przy kolacji starałem się powstrzymać, pozwalając im cieszyć się zwykłym śmiechem i rozmowami. Ich spokój wyraźnie kontrastował z moim własnym niepokojem. Tato, jesteś dzisiaj jakiś cichy, zauważył mój młodszy, przywracając mnie do teraźniejszości. Zmusiliłem się do uśmiechu, mając nadzieję, że uda mi się opóźnić nieuniknione. W następnych dniach w moim życiu zaszły drobne zmiany. Mój starszy syn wydawał się bardziej zamyślony, pogrążony w swoich myślach, podczas gdy młodsze dzieci zaczęły wypytywać o swoją mamę. Myślisz, że mama tęskni za nami? Zapytał mój średni syn pewnego wieczoru, zaskakując mnie. Z ich pytań stało się jasne, że czas na rozmowę o liście zbliżał się szybko. W końcu, podczas rodzinnej kolacji w weekend, zebrałem wszystkich wokół siebie. Czytając list na głos, obserwowałem, jak na ich twarzach zaskoczenie ustępuje miejsca niedowierzaniu. Ich reakcja była mieszana. Ciekawość, złość i spokojne zaakceptowanie. Moi starsi dzieci zacisnęły pięści. Dlaczego właśnie teraz, po tylu latach? Pytali, ledwo powstrzymując irytację. Młodsze były bardziej ciekawe. Wtedy zapewniłem ich, że bez ich udziału nic się nie wydarzy. To wydawało się rozładować napięcie, choć niepewność pozostała. Wkrótce, w miarę jak rosły wymagania związane z moją nową rolą, balansowanie stało się coraz trudniejsze. Poranki zaczynały się wcześniej, noce trwały dłużej, a ja nieustannie łączyłem obowiązki. Zauważając, że się rozproszyłem, Jim, mój szef, wezwał mnie na rozmowę w cztery oczy. Gareth, wszystko w porządku? Zapytał z autentycznym zaniepokojeniem. Westchnąłem, w końcu przyznając się, że w domu jest ciężko.
Opowiedziałem o sytuacji w mojej rodzinie i o tym, jakie emocjonalne konsekwencje to przyniosło. Jim wysłuchał mnie i kiwnął głową. To brzmi naprawdę ciężko, powiedział ze zrozumieniem. No a jeśli potrzebujesz pomocy, po prostu daj mi znać. Jego słowa zdjęły ze mnie ciężar, o którym nawet nie wiedziałem. I znów poczułem, że mogę sobie z tym wszystkim poradzić. Zainspirowany radą Jima, postanowiłem skonsultować się z prawnikiem, aby zrozumieć, jakie mam opcje w kwestii powrotu żony. Chciałem być przygotowany na to, że dobro mojej rodziny będzie bezpieczne. Spotkanie z prawnikiem wyjaśniło kwestię opieki, dając mi poczucie kontroli w tej chaotycznej sytuacji. W międzyczasie moje dzieci zaczęły badać życie swojej matki z ostatnich kilku dziesięcioleci. Uzbrojone w internet, odkryły zdumiewające szczegóły. Tato, znaleźliśmy coś o mamie, podzielił się mój starszy syn, pokazując mi, co odkryli. To rysowało skomplikowany obraz jej walki i zmian w życiu. Widząc, jak moje dzieci biorą na siebie to emocjonalne brzemię, ścisnęło mi serce. Rosły za szybko, biorąc na siebie ciężar, którego nie powinny były dźwigać. Z powodu problemów z pracą, domem i sprawami prawnymi mój stres się nasilił. Każdy dzień przypominał maraton, w którym ledwo można było złapać oddech. To był kruchy balans, a każdy błędny krok wydawał się potencjalnym upadkiem. Pewnego wieczoru mój starszy syn pokazał mi nowe informacje o swojej matce, które znaleźli w internecie. Tato, musisz to zobaczyć, powiedział, wskazując na posty i artykuły w mediach społecznościowych. Jej życie różniło się od tego, co sobie wyobrażałem. Jej walka i niestabilność były oczywiste, a możliwość, że miała ukryte motywy, wydawała się bardziej realna. Posłuchaj, tato, miała trudności, zauważył mój starszy syn. Dowody sprawiły, że zaczęliśmy wątpić w jej intencje, ale nie będąc pewnym, nie chciałem wyciągać pochopnych wniosków. Aby oczyścić myśli, całą rodziną wyjechaliśmy na krótki wypoczynek do przytulnego domku nad jeziorem, mając nadzieję, że zmiana otoczenia pomoże nam się zrelaksować. Przerwa zdziałała cuda. Śmiech wrócił, a my poczuliśmy się znowu normalnie. To było dokładnie to, czego potrzebowaliśmy, powiedziałem, gdy odpoczywaliśmy przy ognisku, dzieliliśmy się historiami i relaksowaliśmy. Po powrocie do domu zacząłem badać życie mojej żony. Skontaktowałem się z wspólnymi przyjaciółmi, aby zebrać fragmenty jej historii.
Kilku przyjaciół podzieliło się szczegółami, malując obraz niestabilności i walki. Każdy fragment układał się w mozaikę, wzmacniając moją potrzebę jasności co do jej intencji. Kiedy wróciliśmy do normalnego życia, zadzwonił nieznany numer. Odebrałem telefon, a znajomy głos powiedział: Gareth, to ja. Mój puls przyspieszył. Chciała porozmawiać o możliwości odwiedzenia dzieci. Nasza napięta rozmowa była przepełniona jej desperacją, ale ja trzymałem się swojego stanowiska. Po tylu latach, dlaczego właśnie teraz? Zapytałem. Jej odpowiedzi były mgliste, ale jej upór był oczywisty. Pomimo moich wątpliwości zgodziłem się na spotkanie, stawiając twarde warunki. Spotkamy się w miejscu publicznym, a jeśli dzieci nie będą chciały cię widzieć, wtedy na tym się skończy. Ona niechętnie zgodziła się, czując moją determinację. W dniu spotkania dzieliłem z dziećmi niewypowiedziane obawy. Czekaliśmy w parku. Przyjechała moja była żona, wyraźnie wzburzona widokiem swoich dorosłych dzieci. Dzieci stały ostrożnie, z wyrazem sceptycyzmu i zmieszania. Próbowała wyjaśnić, ale jej słowa brzmiały niewiarygodnie. W końcu mój starszy syn przerwał milczenie, pytając: czego teraz od nas oczekujesz? Pytanie zawisło w powietrzu, pozostając bez odpowiedzi. Jak się czujecie? Zapytała niepewnie. Dzieci wymieniły spojrzenia, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Odpowiedzieć? Radzimy sobie, odpowiedziałem, koncentrując się na dobrostanie dzieci, a nie na własnych uczuciach. Później dzieci podzieliły się swoim zamieszaniem i niepokojem w związku z nagłym powrotem matki. Dlaczego właśnie teraz, tato? Dlaczego wróciła? Zapytała moja młodsza córka. Jej oczy zamgliły się od niepewności. Westchnąłem, przytulając ją do siebie. Nie mam odpowiedzi na wszystkie pytania, ale poradzimy sobie z tym razem, zapewniłem ją, czując ciężar mieszanych uczuć. W poszukiwaniu jasności postanowiłem wynająć prywatnego detektywa, aby zbadał jej obecną sytuację. Musimy wiedzieć więcej, zanim podejmiemy jakiekolwiek decyzje, powiedziałem mojemu starszemu synowi. On kiwnął głową. Detektyw, doświadczony profesjonalista, obiecał przeprowadzić dokładne śledztwo. Przekazałem mu stare zdjęcie i odpowiednie szczegóły, a ja stanowczo poprosiłem go, aby dowiedział się wszystkiego, co możliwe.
Dni zamieniły się w grę w oczekiwanie, pełną napięcia i bezsennych nocy. Za każdym razem, gdy dzwonił telefon, moje serce zamierało. Dzieci czuły mój niepokój, potęgując swój własny. Po kilku tygodniach otrzymałem wiadomości od detektywa, które zaczęły rysować niepokojący obraz. Dzięki rozmowom ze znajomymi i publikacjom w mediach społecznościowych, detektyw odkrył oznaki problemów finansowych i prawnych. Powiedział, że jest po uszy w długach i nawet zmaga się z pozwami sądowymi. Siedziałem cicho, przetrawiając informacje. To było jednocześnie ulgą i smutnym potwierdzeniem moich obaw. Ona nie dążyła do pojednania, a raczej do ucieczki od swoich własnych problemów. Tak się spodziewałem, mruknąłem, czując ciężar w piersi. W głębi duszy miałem nadzieję, że istnieje poważny powód tego wszystkiego, ale fakty świadczyły o czymś przeciwnym. Zebrałem moje dzieci i podzieliłem się z nimi moimi wnioskami. Wyraz ich twarzy zmienił się, gdy zrozumieli prawdę. Każde z nich pojęło prawdziwe motywy. Postanowiliśmy ruszyć dalej bez niej, czując jedność w naszej decyzji. Udamy się naprzód, jak zawsze stanowczo powiedziałem. Dzieci kiwnęły głowami, każde z nich zaakceptowało rzeczywistość sytuacji. Nasza wspólna decyzja, aby się chronić, wzmocniła naszą determinację, a my zawarliśmy umowę, by wspierać się nawzajem we wszystkim, co będzie się działo dalej. Aby zapewnić naszą ochronę, ponownie skonsultowałem się z prawnikiem i podjąłem kroki prawne, aby zapewnić nasze bezpieczeństwo finansowe i emocjonalne. Po raz pierwszy od kilku tygodni poczułem, jak kontrola wraca do naszego życia. Później zebrałem dzieci przy stole, aby opowiedzieć im o ważnym wydarzeniu. Rozwinąłem dokumenty, nad którymi pracowałem w ciszy przez wiele lat. Chcę wam pokazać coś ważnego, zacząłem. Ich oczy rozszerzyły się, gdy położyłem dokumenty, które świadczyły o mojej miłości i oddaniu im przez ostatnią dekadę. Oszczędzałem i inwestowałem, aby zapewnić wam wszystkim świetlaną przyszłość, wyjaśniłem, opowiadając o poświęceniach, które musiałem ponieść. Moim celem było pomóc wam dostać się na uczelnię i prowadzić stabilne życie, powiedziałem, a mój głos był pełen emocji. Zawsze wiedzieli, że ich kocham, ale skala moich planów była przytłaczająca. Kiedy się przytuliliśmy, poczułem, jak fala ulgi mnie ogarnia. Wszystkie te lata ciężkiej pracy i bezsennych nocy przyniosły swoje owoce. Zaczęliśmy koncentrować się na naszych celach i marzeniach, które już nie były mącione powrotem ich matki.
Tato, chcę dołączyć do drużyny piłkarskiej, oznajmił pewnego wieczoru mój średni syn. Śmiało, zachęcałem, ciesząc się ich odrodzonym entuzjazmem. Oni wkładali swoją energię w naukę, hobby i dążenie do przyszłości. Byłem dumny, że moje dzieci stają się silnymi, niezależnymi osobami. Każde z nich wykazało się niezwykłą odpornością, kierując swoją energię na pozytywne cele. Mój starszy syn odnosił sukcesy w nauce, a młodsze znajdowały radość w sporcie i sztuce. Ich rozwój stał się dla mnie największą nagrodą, świadectwem siły i jedności naszej rodziny. Przeszłość była dla nas tylko rozdziałem, a nasza historia wcale nie dobiegła końca.